Wraz z wiosennym ociepleniem ruszyły prace nad wiślanymi bulwarami. W pierwszym etapie powstanie bulwar od mostu Śląsko-Dąbrowskiego do wysokości ulicy Boleść. Będą tu dwa przejścia podziemne przy Boleść i Grodzkiej przystanie dla tramwaju wodnego. Ponadto nadbrzeże zostanie tak wyposażone, że będą tu mogły również cumować łodzie rekreacyjne czy usługowe. Ten odcinek prac uzyskał dofinansowanie z Unii Europejskiej i jest częścią warszawskiego węzła wodno-rowerowego. Zajrzymy tu wkrótce. Do rozliczenia z fiskusem zostało już niewiele czasu. W urzędach dzielnicy, na przykład na Bemowie, codziennie dyżurują specjaliści od podatków z Urzędu Skarbowego. Udzielają fachowych porad wszystkim zabłąkanym wśród gęstwin formularzy podatkowych. Co najciekawsze, 30 kwietnia, czyli ostatniego dnia, dyżur będzie trwał do 24. A na Ursynowie na razie stanowiska mniej oblężone. Przy okazji przypominamy wszystkim mieszkającym w Warszawie, mieszkającym, nie tylko zameldowanym. Rozliczajcie pity w mieście, z którego dróg, szkół, przedszkoli, teatrów, transportu i wielu służb korzystacie. Wystarczy, jeżeli na pierwszej stronie w części B w rubryce Miejscowość wpiszecie Warszawa. Wielka kula ziemska pojawiła się na Placu Zamkowym, inaugurując ekologiczną akcję Listy dla Ziemi. Wszyscy młodzi ludzie mogli się od razu zorientować, że Ziemia i jej przyszłość jest właśnie w ich rękach. Akcja polega na pisaniu przez młodych listów do dorosłych, namawiając tych ostatnich do wzmocnienia postaw proekologicznych. Rzeczywiście o tym, jakie będzie nasze środowisko naturalne w przyszłości, zadecydują właśnie oni. A wkrótce, 28 kwietnia, będziemy obchodzić Światowy Dzień Ziemi. Na Politechnice Warszawskiej już czwarta edycja Mazowieckiego Festiwalu Chórów Akademickich Vivat Academia. W szranki stanęło 6 zespołów.
Najwięcej punktów, złoty dyplom oraz Grand Prix zdobył chór Szkoły Głównej Handlowej pod dyrekcją Tomasza Hynka. Sumo. Japoński sport narodowy kojarzy nam się z Dalekim Wschodem, aż tu nagle w Wawrze, w falenickim Osirze odbyły się Mistrzostwa Europy w tym zyskującym u nas coraz większą popularność sporcie. Zwycięstwo osiąga się tu poprzez wypchnięcie przeciwnika bądź przez jego wyrzucenie z pola walki za pomocą odpowiednich technik. Na mistrzostwa w Falenicy przybyło prawie 200 sumoków z 12 krajów. Niezbędna i bardzo pomocna jest odpowiednia waga zawodnika. W Mistrzostwach Europy Seniorów zdobyliśmy 4 medale. Mistrzem Europy w wadze 100 kg został Michał Luto z Niedźwiadka, Warszawa.
www.um.warszawa.pl.